Ostatnio w pracy miałem taką sytuację, że nie otwarłem jednych drzwi, które miałem otworzyć. No i też zostałem wprowadzony w błąd, ale to jest nadal moja wina, no bo miałem to sprawdzić, a tego nie sprawdziłem. Po prostu kierowałem się tym, że ktoś mi powiedział, nie?
Mhm.
No i wyszedł z tego taki po prostu kwas i wszystkim się oberwało, tylko nie mi. No to ja mówię, już słyszę, idę do roboty na następny dzień i słyszę, że już o tym gadają, nie? Że już w ogóle wszyscy o tym huczą. No to idę od razu do dowódcy zmiany, nie? Tam się wytłumaczyć. W ogóle to byłem przygotowany na to, że dostanę po prostu, no, że będzie się darł, że będzie krzyczał. W ogóle nic mi na ten temat nie powiedział, nie zwrócił uwagi. Ja sam zacząłem w ogóle temat. Stwierdziłem, że chcę się z tego wytłumaczyć. <clears throat> No i zacząłem się tłumaczyć i gościu mnie źle zrozumiał. Przyleciał taki wielki chłop, ponad 100 kilo. On też mnie źle zrozumiał. On myślał, że ja tam kapuję. No i on mówi, że zaraz, że mnie uderzy, nie? Tylko że powiedział to wiadomo wulgarnie, nie? No i ja przez całą... Znaczy on ogólnie jak to powiedział, to od razu poszedł, nie? To była taka zagrywka. Że powiedział, że mnie uderzy i od razu się odwrócił i poszedł, nie? Ja mówię, tak, no dobra. <clears throat> No i poszedłem na swój posterunek i na początku rozmyślałem o tym dużo, powiedziałem, że mu nie popuszczę, ale też dużo filtrowałem przez Jezusa, przez krzyż, tą sytuację całą. No i takie słowo do mnie przyszło. To znaczy przyszedł w ogóle do mnie pokój, że w ogóle to jest nieważne, że mam to olać, nie? No i byłem spokojny przez jakiś czas, no ale za godzinę znowu mi się włączyło. Zacząłem o tym myśleć i stwierdziłem, że mu nie popuszczę. Mówię, jak jest taki mądry, no to mówię, zrobię wojnę tam po prostu, nie?
Już sobie tam wyobrażałem, jak to będzie cała sytuacja wyglądała, że będzie grubo. <clears throat> Ale zacząłem się modlić. Zacząłem się modlić i mówię, że nie chcę tego i że w ogóle przepraszam, że przepraszałem Boga za swoje, za te myśli. Wiedziałem, że to jest, że te nerwy to jest w ogóle moja dusza, to jest moja dusza, moje ciało, ale w sercu wiedziałem, że jestem inny i ja świadomie, ja mówię, ja muszę to zakończyć po swojemu. Muszę to zakończyć po swojemu. Mówię, zrobię wiję, nie? Ale modliłem się, powiedziałem w modlitwie do Boga, że to jest mój problem, że mam z tym problem, że nie chcę tego tak zakończyć, ale że tak się to zakończy, nie? No i przyszedł, czekałem całe 12 godzin, całą dniówkę na tego gościa, no i widzę, że idzie już z daleka, nie? Ja już się przygotowywałem mentalnie do tej całej sytuacji. No a on przychodzi i on w ogóle zaczyna mi się tłumaczyć, nie? I on zaczyna mi się tłumaczyć, więc ciśnienie od razu ze mnie zeszło. I ja mu też zacząłem tłumaczyć tą całą sytuację, o co mi chodziło, że ja nie miałem złych zamiarów, że ja nikogo nie kapowałem ani nic. <clears throat> I ogólnie się dogadaliśmy, ale zrozumiałem też, że ta cała sytuacja zakończyła się nie na mojej woli, bo ja ogólnie nie chciałem, żeby to się źle zakończyła ta sytuacja, ale jakby Bóg mi pokazał, że to się zakończy po Jego myśli, nie po mojej. I w sumie tak się zakończyło. No, zakończyło się dobrze, pomodliłem się, to jest moje świadectwo, bo pomodliłem się, że nie chcę, żeby to się tak skończyło. I skończyło się to w ogóle bardzo dobrze i jeszcze lepiej niż sobie to wyobrażałem, nie? Amen.
Super.
Amen.